Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was serdecznie po przerwie świątecznej. A o czym dziś będziemy rozmawiać?
O tym podpowie nam dzisiejsza zagadka. Posłuchajcie.
Kiedy mam go spotkać, to parasol noszę.
I zakładam płaszczyk, a także kalosze.
Pochmurny dzień, gdy słońca brak, wkoło szary świat. Posłuchaj, jak piosenki swe deszcz na szybie gra. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Stuka o dach i w rynnie też dźwięczy miło tak. Zaprasza nas, by razem z nim śpiewać jeszcze raz. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Deszczowy świat, deszczowy rytm, to deszczowy bas. Kalosze włóż, parasol weź, już na spacer czas. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja.
Chyba wszystkie dzieci już wiedzą, o czym ta piosenka i o czym była ta zagadka.
Zgadza się. Dzisiejszym tematem naszych zajęć będzie deszcz.
Deszcz.
I będziemy rozmawiać o tym, jak powstaje deszcz, bo na pewno jesteście bardzo ciekawi.
Wędrówka kropelki. W pewnym mieście, którego nazwy już nie pamiętam, znajdowała się przepiękna leśna polana. Wokoło niej rosły przecudne drzewa, z których raz na jakiś czas wiatr zdmuchiwał liście. Na jednym z tych liści leżała błyszcząca kropla. Na pewno została tu po wczorajszym deszczu, ale tego sama nie pamiętała. Beztrosko wygrzewała się na słoneczku, które co rusz wysyłało w jej stronę promienny uśmiech, i rozmyślała.
Jak dobrze musi być jaskółkom tam w górze i motylkom, co mogą fruwać z kwiatka na kwiatek. Chciałabym być motylem. Nie, chciałabym dzwonić i pluskać się jak strumyk.
Powiedziała to tak głośno, że usłyszało ją słoneczko. Słoneczko dzień w dzień obserwowało to, co dzieje się w przyrodzie i wiedziało, że marzenia kropelki niedługo się spełnią.
Będziesz tam, gdzie fruwają jaskółki i fruwać będziesz jak motyle i zadzwonisz jak strumyk po kamykach. Będziesz blisko i daleko. Zobaczysz to, o czym ci się nigdy nie śniło. Zobaczę.
Szepnęła kropelka i poczuła, jak słoneczko zaczęło mocniej przygrzewać. Nagle, nie wiadomo jak, zaczęła przemieniać się w coś lekkiego i przejrzystego i unosić do góry. Wznosiła się coraz wyżej ku puszystym obłokom. Była teraz tak wysoko, że widziała z bliska jaskółki fruwające pod niebem. Nagle jednak, ni stąd, ni zowąd, wylądowała na jednej z kilku błękitnych chmurek.
Poczuła, że robi jej się strasznie zimno. Przestraszyła się, kiedy wiatr przygnał ciemne chmury. Chmury zabrały biały, puszysty obłok, zamruczały groźnie, zaświeciły błyskawicą. Lunął deszcz. Kropelka uczuła, że leci w dół, że spada. Po drodze widziała rozłożyste drzewa, zielone trawy. Z daleka widziała domy i ulice, które skąpane były w strugach deszczu. Otarła się także o skrzydło motylka, który leciał szybciutko, by ukryć się przed ulewą. Skakała po kamykach, płatkach kwiatów, źdźbłach trawy, aż w końcu wylądowała w jeziorku. Przypomniała sobie słowa słoneczka.
Prawdę mówiło.
Zadzwoniła mała kropelka, zanurzając się w jeziorku. Spędziła w nim trochę czasu. Pływała brzuszkiem do góry, uśmiechając się wesoło do słoneczka. W pogodny dzień patrzyła w niebo na białe chmurki srebrne od słońca. Marzyła, żeby znowu wędrować. I nie wiadomo kiedy, w gorący dzień płynęła znowu w lekkim obłoczku. Wiatr pędził go jak żagiel na morzu i obłok płynął nad lasami, nad polami i miastem. Tym razem podczas spadania wylądowała w strumyku.
Ale dokąd zawędruję razem ze strumykiem? Do rzeki, do morza.
Odpowiedział czyjś głos blisko na łące. To Bociek, który znał i rzeki, i morze, bo zwiedził świat. I strumyk wpadł do rzeki. Kropelka płynęła teraz szeroko rozlaną wodą, aż pewnego dnia zobaczyła mewy i statki.
Morze.
Szepnęła.
To właśnie jest to, o czym mi się nigdy nie śniło, o czym mówiło słonko.
Kropelka kołysała się teraz na falach. Biegła szybko w srebrnej pianie, wyrzucała muszelki na piasek.
Albo płynę po niebie, albo z deszczem wędruję na ziemię i znowu słońce zmienia mnie w chmurkę.
Chciała o tym powiedzieć jaskółkom, ale jaskółek już nie było. A wiatr dmuchał zimnym oddechem, rzucając na ziemię kolorowe liście. Dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie bajki o kropelce, która opowiedziała nam o tym, w jaki sposób powstaje deszcz. A jak to się dzieje, powtórzmy sobie jeszcze raz.
Tak, z opowiadania dowiedzieliśmy się, że kropelki deszczu zawsze są wśród nas, lecz w różnej postaci. Kropelki wody znajdują się na przykład w morzu, w strumykach, w jeziorkach. Kiedy robi się ciepło, kropelki wody, które znajdują się na przykład w morzu, zamieniają się w tak zwaną parę wodną. I ta para unosi się do góry i tworzy chmurki. Później, kiedy chmurkom zrobi się chłodno, kropelki spadają w dół na ziemię w postaci deszczu. I deszcz spada z powrotem do strumyków, do jeziora i strumykiem z powrotem kropelka deszczu wędruje do morza. Czyli nasza kropelka deszczu nigdy nie znika, a jej droga, jej wędrówka to takie kółeczko. Znajduje się w morzu. Kiedy robi się ciepło w postaci pary wodnej, unoszę się do góry. Kiedy zrobi się chłodno, w postaci deszczu spadam z powrotem w dół do strumyka, strumykiem do morza i ta sama droga cały czas w kółeczko wędruje nasza kropelka deszczu.
To właściwie bardzo proste. Zjawisko parowania możecie zaobserwować, kiedy mama lub tata gotuje wodę w czajniku.
Tak, na herbatkę. Wtedy możemy zauważyć parę wodną, ale musimy być bardzo, bardzo ostrożni, bo dobrze wiemy, że możemy się nią oparzyć.
Oparz. A kiedy mama gotuje zupę w garnku i przykrywa pokrywką i podniesiemy tą pokrywkę do góry, to na tej pokrywce widać kropelki.
Tak, to jest kropelka, która wędruje. Tak, na przykład z zupy na pokrywkę i z pokrywki z powrotem do zupy. I możemy to pokazać Wam teraz na bardzo prostym przykładzie. Zobaczymy wędrówkę kropelki naszej wody. Kiedy do słoiczka wlejemy gorącą z czajnika wodę, Widzimy, jak kropelki zamieniają się w parę wodną i osadzają się na bokach tego naszego słoiczka. Teraz przykryjemy ten słoiczek talerzykiem i ten talerzyk jest naszą chmurką. Na talerzyk położę kilka kostek lodu, aby ochłodzić nasze powietrze od góry. I teraz zobaczymy, jak nasze kropelki na bokach tego słoiczka będą spadały z powrotem na dół. Widzicie, kochani? Jak wędruje nasza kropelka. Kto widzi spadające kropelki w dół? I tak wygląda właśnie podróż naszej kropelki. Gdy robi się ciepło, wędruje do góry. Gdy robi się chłodno, kropelki spadają w dół.
Nie próbujcie robić sami tego doświadczenia w domu.
Tak, możecie przy pomocy rodziców zrobić to doświadczenie w domu. Potrzebny nam do tego będzie słoiczek, woda z czajnika przygotowana gorąca oraz talerzyk i kostki lodu. Przyglądamy się, jak nasze kropelki spadają w dół. Przepięknie to widać, przepięknie. Kap,
kap, kap, kap, deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 kap,
śpiewasz ty i ja. I przepięknie nasze kropeleczki spadły w dół.
A my teraz nauczymy się naszej piosenki. Najpierw powtórzymy sobie słowa. W pochmurny dzień,
W pochmurny dzień,
gdy słońca brak,
gdy słońca brak,
wkoło szary świat.
Wkoło szary świat.
Posłuchaj, jak piosenki swe
Posłuchaj, jak piosenki swe
deszcz na szybie gra.
Deszcz na szybie gra.
W pochmurny dzień, gdy słońca brak, Wkoło szary świat. Posłuchaj, jak piosenki swe deszcz na szybie gra. Jeszcze raz. W pochmurny dzień, gdy słońca brak, wkoło szary świat. Posłuchaj, jak piosenki swe deszcz na szybie gra. I refren jest taki. Kap, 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 kap.
Kap, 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 kap.
Deszcz na szybie gra.
Deszcz na szybie gra.
Kap, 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 kap.
Kap, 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 kap.
Śpiewasz ty i ja.
Śpiewasz ty i ja.
I możemy podczas tego śpiewania kap, kap uderzać sobie rytmicznie, na przykład widelcem w szklankę albo pstrykać
Maluszkami. Różny dźwięk, tak jak pada deszczyk.
Tak. Deszcz wydaje różne dźwięki. Zależy od tego, na co spada. Kiedy uderza w rynnę, jest inny dźwięk, kiedy spada na ziemię, jest inny dźwięk. Kiedy mamy dach zrobiony z dachówki ceramicznej, prawie nie słychać deszczu, ale kiedy mamy dach z blachy, to słychać, jak uderza o tą blachę. To zaśpiewajmy refren. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Druga zwrotka. Stuka o dach i w rynnie też.
Stuka o dach i w rynnie też.
Dźwięczy miło tak.
Dźwięczy miło tak.
Zaprasza nas, by razem z nim
Zaprasza nas, by razem z nim
śpiewać jeszcze raz.
Śpiewać jeszcze raz.
Stuka o dach i w rynnie też, dźwięczy miło tak. Zaprasza nas, by razem z nim śpiewać jeszcze raz. I wszyscy razem. Kap, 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 deszcz na szybie gra.
Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. I ostatnia, trzecia zwrotka. Deszczowy świat, deszczowy rytm.
Deszczowy świat, deszczowy rytm.
Czy deszczowy bas?
Czy deszczowy bas?
Kalosze włóż, parasol weź,
Kalosze włóż, parasol weź.
już na spacer czas.
Już na spacer czas.
Deszczowy świat, deszczowy rytm, czy deszczowy bas? Kalosze włóż, parasol weź, już na spacer czas. I refren. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. Kap, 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 deszcz na szybie gra. Kap, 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 śpiewasz ty i ja. To tyle deszczowej muzyki na dzisiaj. A dzisiaj właśnie taka troszeczkę deszczowa pogoda, więc temat był dobry. Dla starszej grupy, dla starszych grup mamy jeszcze jedno zadanie. Na końcu dzisiejszego filmu umieścimy link do muzyki, której posłuchacie i odpowiecie na pytanie, tak jak to często robiłem z Wami na zajęciach. Słuchaliśmy muzyki i zadawałem Wam pytania. Posłuchacie sobie tej pięknej muzyki i odpowiecie na pytanie, co tam słyszeliście i jak nazywa się taki zespół, który wykonuje tą muzykę. Nie chodzi mi o nazwę konkretnego zespołu.
O grupę ludzi, tak?
Tak, tak.
Jak nazywa?
Jak się nazywa? Myślę, że będziecie wiedzieć, bo o tym też często rozmawialiśmy. Odpowiedzi możecie odsyłać na maila, który będzie podany i napiszecie odpowiedź i podpiszecie wasze nazwisko i z którego przedszkola, imię, nazwisko i z którego przedszkola. Jestem ciekaw, czy Wam się spodoba taka zabawa. Jeśli tak, to codziennie będziemy Wam jakiś link do posłuchania muzyki udostępniać.
Myślę, że warto jeszcze powtórzyć jeszcze raz pytanie.
Czyli co dzieci słyszały w danym utworze i jak nazywa się grupa ludzi wykonująca dany utwór.
Tak. Tak.
Mhm. Czekamy z niecierpliwością na Wasze odpowiedzi. Mhm.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.